Pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Ewangelia z dnia dwudziestego pierwszego lutego. Jezus był kuszony przez szatana, aniołowie zaś mu usługiwali. Z Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni czterdzieści dni, kuszony przez szatana i był ze zwierzętami. Aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Ludzie są dziwni. Niektórzy z nich będą próbowali robić ci na złość. Tak po prostu, dla zabawy. Wiesz, jak przerwać im tą rozrywkę? Nie złość się na nich. Nie odpłacaj im się tym samym. Odpowiedz: nie krzywdź mnie, wybaczam ci, przecież bardzo cię kocham.